Siema, z strony Dawid. Sprzątam, słuchajcie, dzisiaj gołębnik jest już, nie wiem, z 17, po 17 coś koło tego. Nie wiem, czy to widać, bo to jest masa kurzu, bo sprzątam w gołębniku. Już w miarę jest ogarnięty, to jest cały brud. Jedno miejsce pozbierane, tutaj półki są fajnie poczyszczone, to jest para rozpłodowa. Widać mniej więcej? Widać. Czyli to, co słuchajcie, wcześniej mówiłem, to jest półka w miarę ogarnięta. Przez to, słuchajcie, drucik nie mogłem dokładnie jej wyczyścić, ale jeszcze to, słuchajcie, spróbuję poczyścić. I widzimy się, jak już gołębnik będzie wyczyszczony całkiem. Także co, słuchajcie, robię cięcie i widzimy się za... Nie wiem, ile mi to zejdzie, ale wam to, dla was to będzie chwila, także robię cięcie. Słuchajcie, gołębnik został posprzątany. Sprzątanie gołębnika, słuchajcie, zostało zakończone. Także ja z gołębnika się zmywam, bo jeszcze te gołębie są przepłoszone trochę. I są na dworze niektóre. Znaczy większe gołębie jest na dworze. Więc <clears throat> w tym odcinku, słuchajcie, byłoby wszystko. Jeszcze, słuchajcie, tutaj nasypię gołębiom słomy i zakończę odcinek. Także ja tutaj sobie pozwolę położyć telefon. I po prostu tą słomę tutaj wysypię, żeby miały po prostu gdzie, znaczy na czym spać, bo na podłodze tak nie za bardzo. I na razie to mam jedną parę rozpłodową, słuchajcie, ale miałbym jeszcze jedną, jakby po prostu samica mi gdzieś nie zginęła. Gdzie ona jest, to nie wiem. Taka ładna połowa samica. Wiaderko tam położę. To jeszcze z latarką sprzątałem, ale ona za dużo mi tutaj nie dawała, bo trochę jest rozładowana. O tyle co widzicie, to posprzątałem. Miałem ogólnie dwa gniazda, ale jajka wyrzuciłem. Dlatego, że by mi bardzo przeszkadzały w sprzątaniu.
Jutro, słuchajcie, będzie jeszcze nowy sprzęt do gołębnika, będzie do podgrzewania wody, do poidła, będzie do podgrzewania wody i karmik nowy i 30 plastikowych miseczek na gniazda. <coughs> Też trochę przeziębiony jestem. Mam katar. Jeszcze sprzątałem, wiecie, dużo kurzu tutaj było. Ale jakoś sobie dałem radę. To ogólnie cegiełka, bo to po prostu mi się odgina. To jest moja, słuchajcie, jedna z lepszych par, którą chyba będę miał w tym roku. Samica jest z 2016 roku, samiec z 2017 roku. Samca, słuchajcie, mam od wujka. I to wam już opowiadałem pewnie, że miałem dużo gołębi, dostałem 7 starych gołębi i po prostu mi uciekły. Były już u mnie długo, gdzieś z miesiąc i po prostu nie wiem czemu, ale mi uciekły. A samicę dostałem w 2016 roku, czyli jak to był młody gołąb, po prostu od małego ją mam. No prawie w sumie, od małego. Samica, słuchajcie, jest po Belgu, sam jest to Belg, a samica jest z Polski. O samcu mogę powiedzieć, no jest samiec połowy z 2017 roku, jak już mówiłem. Sam jest notowany, bardzo ładny. Myślę, że będą fajne po nim młode. Dobra, słuchajcie, ja już mam dość na dzisiaj, bo dość długo sprzątałem. Dużo kurzu mi się dostało i do oczu. Masakra. W tym odcinku, słuchajcie, to by było wszystko, także ja się z wami żegnam. Także cześć.